Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom kropka p l. Dziś mam na testy, tak naprawdę pokazuję Wam, jak wygląda skaner dokumentów, ale nie taki poziomy, gdzie kładziemy dokument i skaner przejeżdża, tylko który wisi nad dokumentami. Czyli nie musimy niszczyć naszych książek, nie musimy rozdzielać stron, a używamy do tego po prostu dłoni, żeby je przewracać. Podobno da się to zrobić w ciągu dwóch sekund. Jedna strona, dwie sekundy. Ja jestem mega ciekaw, jak to urządzenie działa i co jesteśmy w stanie tak naprawdę z nim zrobić. Zapraszam Was na test Aura firmy Czur. Dobra, w pierwszej kolejności, kochani, musimy zobaczyć w ogóle, co jest w pudełku. Jak widzicie, pudełko jest bardzo ładne, takie szare. Co fajnego, ono było w kartonowym pudełku dodatkowo i do kartonowego pudełka było przyczepione coś takiego. Taki nożyk, żeby odczepić taśmy. Fajna rzecz. Eee, dobra, to patrzymy, jak to w środku wygląda. Generalnie, jeżeli nawet nie będziemy używać skanera, to możemy używać jako lampki za trzysta dolarów. O kurczę, powiem Wam, że opakowanie też jest swoją drogą bardzo porządne. Tutaj mamy taką czarną, piękną kopertę. Tutaj mamy foot pedal. Mhm, zaczyna się ciekawie. Tutaj mamy power adapter. No i tutaj mamy całą, cały skaner, całą lampę. A nie, chwila, moment, jeszcze tutaj mamy jakiś elemencik. O, tu mamy element doświetlający. Tu mamy rolkę, na której kładziemy dokumenty. To jest taka skórzana rolka. No i sama lampka. Sam skaner. Tak to wygląda. W ten sposób. Tutaj widać. Widzicie, jest to bardzo, bardzo eleganckie rozwiązanie. Bardzo to jest e, ładne. Jestem mega ciekaw, jak to będzie nam działać. Chyba tu się, o, tu się wypycha. Takie coś to jest. Myślałem, że jest porysowana, to się okazuje, że po prostu mam jeszcze folię ochronną. Tu mamy tą nieodbijającą światło matę. Tutaj mamy na palce, żeby przytrzymywać strony. Tutaj widać takie pozycjonujące tutaj kamery, co tutaj jest. Tutaj mamy takie światełko. To sobie, tu jest takie złącze i to sobie przyczepiamy. To jest na magnes, a z tyłu jest tutaj chyba dotykowy włącznik. No i tutaj mamy pedał.
Do którego podłączamy się do urządzenia. I jak chcemy zeskanować, to po prostu naciskamy to nogą. Ręce mamy zajęte tym. Tutaj mamy kabel U S B, kabel U S B B, czyli takie jak do drukarek. No i mamy ładowarkę z trzema rodzajami wtyczek. No i oczywiście mamy pełną tutaj instrukcję i płytę C D. Nie wiem, co z nią zrobię, ale to zobaczymy później. Yy, tutaj mamy instrukcję, jak zainstalować z płyty C D. A nie, dobra, spoko, dali link też, więc spoko, to jest dobry pomysł. E, mi się oprogramowanie instaluje, ja sobie już to wszystko rozłożyłem. Mam przygotowaną gazetę, mam przygotowaną taką kolorową, kolorowe opakowanie od Mibro Light. Recenzję możecie zobaczyć na blogu. No i mam książkę bardzo starą, z żółtymi stronami. A zanim do tego przejdę i skanowania, jak raz klikniemy, to się nam włącza tutaj nagrywanie i włącza nam się soft i możemy tutaj, widzicie teraz to, co widzimy tutaj w ekraniku, będzie nam się skanowało. Tak. Tu z tyłu, gdzieś, gdzieś tu, mamy przełączanie pomiędzy tą lampką a tą górną. Nie za wygodne, ale jest tam. Możemy oczywiście rozjaśniać, ściemniać. Jeżeli jesteśmy w trybie lampki takiej zwykłej, to jasność jest zdecydowanie większa. I też światło jest dla mnie cieplejsze. Jak długo przytrzymamy, to wyłączamy. Długo przytrzymujemy, to się włącza. Teraz widzicie robocze, jak to u mnie wygląda. Co my tu mamy? Więc tak, na dole mam ten pedał pod, pod tym, tam, tam na dole, na nodze. No i co teraz? Przerzucam stronę, przytrzymuję sobie tu, tu. Jak ten autoskan jest zrobiony, to tu widzicie, że właśnie przed chwilą się zeskanowało, tylko tak jakoś krzywo. A i to jest linia. O matko, wszystko źle robiliśmy. Więc tak, tu jest podpisane w ogóle lewa, prawa. I oni napisali tak, że jeżeli ja to położę tu, przyłożę sobie paluszkiem tu i tu, tak o, tak, i znajdę ten klawisz, o tu, to mi się tu zeskanuje i powinno mi, o, teraz zadziałało. A za daleko tutaj. Jeszcze troszkę dalej, o. A, bo to jest na żywo przecież. Czyli co, daję to tak.
Czy to jest wygodne? Nie za bardzo. Jak ja mam dwie sekundy zeskanować stronę? Ciach, ciach. Ktoś mi liczy czas? Dobra, teraz zróbmy black and white. Przerzućmy stronę, tą samą stronę, zobaczymy. E, no jest lepiej. Kurde, ale ta książka jest biała. Kiedyś była. O, moją rękę potraktowała jako kartkę papieru. Powiem wam, że mam wrażenie, że to jest w ogóle nierozpoznawane prawidłowo, nie? Jeszcze raz skanujemy. Dobra. Książka jest po polsku. Przejdźmy sobie na O C R. Ostatnie strony, powiedzmy dwie ostatnie. O C R, Other. Już wiemy, że klikamy polski. Export, file, P D F, P D F quality medium, auto adjustment, dobra. No i zobaczymy. Test dwa. Zapisz. No i skanuję, preparing. O, teraz szybko poszło. Chyba wtedy po prostu musiał to wszystko pobrać. O kurczę. Ej. Ja to zaraz wam muszę pokazać, bo to jest mega. Tu sobie włączymy tą kamerkę. Patrzcie. Zeskanowała mi. Czcionka jest ta, ale to jest normalnie. Kopiuj. Jestem ciekaw, czy będę w stanie to wkleić do tego. Pozwól tylko by strona. Popatrzcie.
Wow. Dobra, to ma sens. No tylko, że znowu tutaj sobie widzicie, nałożyłem ten, ten palec. Um, I trzeba to pamiętać przy tym skanowaniu, jak to działa. No i czas na podsumowanie tego testu. A czy ja tego urządzenia potrzebuję? Ja nie. Nie mam dokumentów, które mógłbym w ten sposób zeskanować, ale jeżeli Wy macie stare książki, czy też dokumenty, które potrzebujecie, to zdecydowanie to urządzenie jest naprawdę super rozwiązaniem. Na początku widzieliście, totalnie pokazywałem Wam to od początku, czyli jak tota-, totalnie włączałem to pierwszy raz, żebyście mieli świadomość, że na samym początku po prostu gubimy się, prawda, jak to wygląda w tego typu urządzeniach. Tylko że po chwili to wszystko zaczęło działać i to zaczęło działać naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście wiadomo, że potrzebujemy pewne strony wyciąć, pewne rzeczy e, dokładnie wypozio-, wypoziomować, ale to naprawdę bardzo, bardzo fajnie działa i możemy bardzo szybko dużą liczbę stron y, zeskanować. No i nie musimy tego y, rozkładać, tak jak widzieliście, no, mamy książkę i to wygładza. Książka wygląda jak książka czcionka i możemy skopiować te elementy. Dla mnie to jest bajer, po prostu dla mnie to jest bajer i to, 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 to przyznaję. Bardzo się cieszę, że mogłem coś takiego wypróbować i Wam pokazać takie urządzenie, bo takie urządzenie nawet nie wiedziałem, że istnieje. Wiecie, no ja zazwyczaj jak potrzebuję jakiś dokument, biorę telefon, stykam zdjęcie i tyle. No ale jakbym miał stron do zeskanowania trzysta, czyli powiedzmy sto pięćdziesiąt, bo, bo na dwie, to myślę, że bym się pokichał z, używając tego telefonu. Dlatego dla kogo to jest? Dla kogoś, kto chce rzeczywiście zeskanować dużo stron i jakościowo to naprawdę dobrze wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym coś sprawdził jeszcze z tym urządzeniem, dajcie znać w komentarzach, postaram się to zrobić. No i do zobaczenia w kolejnych tak ciekawych filmach, bo dawno nie, nie testowałem czegoś tak mega ciekawego. No i pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, bo tego typu filmów na pewno na kanale znajdziecie jeszcze więcej. Dzięki i do zobaczenia.